Dobry, witajcie. Dzisiaj kupujemy sobie kiełka. Jest Manojek ze mną. Pan, czego ty się nie odzywasz? No właśnie. Manojek mi robi jakiegoś trolla, ale my zagrajmy sobie jedną rundę, okej?
Ale kup, nie kupuj kiełka, kup megaboxy, bo tata...
Nie!
Tak.
Bo już tacie powiedziałem. Dobra, lecimy. Ja wczoraj w ogóle gadżet trafiłem.
Dajcie mu łapkę w dół, jak nie chce dać otwierać megaboxy.
Sam sobie daj. A zrobiłaś już lekcję, czy jeszcze nie zrobiłeś?
No nie wszystkie.
<laughs> Ej, osiem bit to najgor, najlepsza postać dla mnie.
Hello. Prawie.
No prawie, ale z gadżetem jest bardzo dobra, co nie?
No.
Przecież jak on jest na drugim końcu mapy i atakuje go na, na blisko ból, to on sobie klika gadżet i może i ucieka ból i to jest najlepsze.
Mam tu problemy!
No, pomagam, pomagam, patrz jak ich tu wyjaśniłem.
No jak drugiego wyjaśnić?
Ej, zrobię sobie tego trolla, patrz. Wyjdę sobie tu.
Ej, ból się kam- ból się kampił.
Awczkuję Bibi. Bibi miała awka.
Ja na, ja na, ej, ja na niewidzę sobie podjadę bólem, czy nie?
A ile megaboxów kupię, jakbym miał trzysta?
Nie wiem, ale masz większe szanse dla mnie.
Ej, jakbym trafił legendę.
No właśnie.
Ale jakby mi nic nie wyleciało i tyle gemów na marne.
No to co?
No, jak to jest sto złotych?
Oni, ym, Smile,
Ty sobie nie wyobrażasz.
Smilix otwierał i tylko je, i, dawaj gadżet. I tylko je, i, i żadnej, i żadnej szóstki nie dostał.
X D. No, bo on ma dużo pieniędzy, bo on ma tyle subów. Dobra, ja już sobie... Lecisz? Dobra, rozwalamy tego, bo... Ej, ile on ma? Serio, on tu jeszcze bomby postawił. Nie, i, i, ej, serio, tego jeszcze na nie widzę. Ej, odrodzi się ten, odrodzi się mu team. No właśnie. Ej, oni mnie teraz mogą rozwalić. Dobra. No, no chodź tu. Dobra.
Yes. Dobra, kupujesz megaboxy. Ej nie, ej nie, za wygraną rundę jeden megabox.
Dobra. Ale mi nie starczy.
Dobra?
No dobra. Dobra, przechodzę do sklepu. Trzy, cztery. Wii! Postać!
No kupił Kiełka to za...
Mamy kiełek to zaawansowany robot rolniczy.
No to za typ. Kupił to kiełka, nie umie dropnąć. Widzicie to? Jeśli oglądajcie, to nie dajcie mu łapki w dół.
No, to się zaraz wywalę. Ej, mam, trzy, mam trzydzieści jeden gemów, Mati.
Ale
Otwieram jeszcze Big Boxa.
No ale ja mówię, żeby dali łapki.
Ale Mati, wynagrodzę ci to i otwieram już trzeciego Big Boxa dzisiaj. Wynagrodzę ci to
Powiedz ile tych um, um, pieniążków.
osiemdziesiąt pięć iks de.
Nie ma.
Ale słabo. Bez bonusu, ale przetestuję. Ale, ta pe-, ale ci wynagrodziłem to. Widzisz?
No dawaj, bo chcę dzisiaj wbić.
Wy...
Zadymę.
Wynagrodziłem ci to jednym Big Boxem. Żeby... Nie, trzema Big Boxami, bo ja już dzisiaj trzeciego Big Boxa otwieram. Moja pierwsza runda kiełkiem w życiu. No bo nie mogę iść do kolegów, no bo kurde ten głupi koronawirus. Ej, zablokować ich w bramce? Dawaj.
Podaj, podaj.
Szybko pyk. iks de.
Co ty zrobiłeś?
No właśnie chciałem ich zablokować.
Ej, ty ich też jest na, ten, no, ten drugi kiełek też jest na pierwszej mocy. Ej, zablokuj naszą, zablokuj naszą.
No tak.
Ej.
Co to, co ty z-, serio, ty tam stałeś i się zniszczyło.
No bo jak, no bo jak jestem z ochroną, to rozwalam.
Coś ty narobił.
Ale
Manojek mi rozwalił ulta, super.
to, to taki, jaki dziwny ten kiełek.
I pyk. A wiesz, że Bobo już ma na szesnaste, ja dopiero dwa dni temu trafił? Czaisz to?
No. No.
Nie wiem, jak szybko on bije.
Co to był dynamit?
No serio, on tutaj siedział. Ej, wiesz, że kiełek nie jest cały niebieski, jak się kręci, tylko ma takie prześwity? Serio.
Gdzie oni są?
Pewnie się ukryli. Ej, zablokuję ich. iks de.
No, ja nawet nie patrzyłem na tego kiełka drugiego.
Nie, no za dużo tych kiełków tu. Nie, no ale nas cisną. Nie, nie, no, nie, no. Ej, a jakby nam strzelił takiego ładnego trickshotcika, to bym mu poklaskał. Nie wiem dlaczego.
Wczoraj nie było filmu, no bo mamy nowe zasady na kanale. W każdą środę, y, piątek i niedzielę nie ma filmu. Bo filmów jest trochę za dużo, więc Manojek w te dni nie nagrywamy, rozumiesz to?
To dobrze, że w niedzielę.
No, w niedzielę nie będzie. Piątek to w sumie też trochę dobrze, co nie? Trochę.
No nie wiem, nie powiedziałbym może. Ej, ile twój kiełek zadaje?
No tak. Mm, zobaczę, muszę kogoś trafić. Yy, tysiąc chyba.
Tysiąc.
Tysiąc. Tysiąc, nie wiem ile, bo nikogo nie mogę trafić. No kurde, no traf. My, ulta! Jest.
Gdzie ta, gdzie ta bramka?
Tysiąc!
Zablokował!
Tysiąc zadaje! Ej, podaj ulta! Aha.
Ale kiełek, kiełek blok, zablokował, bym strzelił.
Tysiąc tylko zadaje. Kurde, no dawaj, dobra, gol macie. Ej, już myślałem, że... Ej, ten kiełek jeszcze raz zablokował, co nie?
No.
Ej, ten kiełek był na drugiej mocy, a ja takie zero pucharów, co nie?
No. Szkoda, że nie nędznik nie dostaliśmy.
No.
Ej, bo my musimy nadrobić.
Co oni? Ej, jakiś...
Ej, Mana jakiś dołączył, Piotrze.
Ale odłączył już.
No siemanko jakieś. Ej, on dropnął Jackie przed chwilą.
Ej, lol. A ja dropnąłem kiełka z Big Boxa. Nie no.
Nie no, kupiłeś se. Na odcinku kłamiesz, a ty.
Do łosa. Spróbujmy.
Nie, teraz napada jeszcze.
Ja już grałem w...
Spróbujemy. Zobacz.
Ej, kiełek jest do... Co oni tutaj wysyłają? To ja Farela nie mam w znajomych?
Nie.
X D Farel.
No czemu?
Wywalić?
Aha.
<laughs> Haha, X D. No to ja mam napad, to mnie, mnie zaproś. Zaproś mnie. Nie. Napadzik.
No.
O, Leon!
Lol.
Patrz, jeszcze Shark X D, nie?
Ej, Epic, Mityk i Legenda.
Ej, no, a oni mają też chyba legendę.
Mają Spike'a.
Ej, on się Bobo nazywa, Tik się Bobo nazywa.
Ej, ty no, tylko z dużej.
No to Bobo się chyba... Ej, prawdziwie, znaczy no Bobo Minecraft, czyli ten, co mam z nim wojnę, to też się z dłużej nazywa. Ej, co my tracimy?
A tak?
Ej, Spike nam obija.
Bo ty wziąłeś kiełka.
Ej, Spike i kiełek trochę takie rośliny podobne, nie? No bo Spike to taki kaktus. O nie. Ale nas obija. Ja idę im obijać.
Znowu Jezus, jeszcze nawet shota w tej rundzie nikomu nie zadałem.
No kurde, my mam, my im tylko trzy procent obiliśmy.
O, pierwszy shot, pierwszy shot.
Dobra, pierwszy kill twój.
<laughs> X D.
Ej, ja tylko im obiłem osiem procent aż!
No, my się...
Jednym strzałem.
Patrz, jak Leonik zrobił, ja cię kręcę! Ej, no serio, ten ult Spike'a. Dobra. No ja cię kręcę, no. Nie wierzę w to. Ej, to mi znowu brakuje tych dwóch nieszczęsnych legend, czyli tego Crowa i Spike'a. Ja ich w ogóle nie mogę trafić. Serio.
Krowa, Krowa i Sandy.
Nie, nie.
Pierwszy.
Sandy przecież mam. Ale jeszcze nas rozwalili.
Ale ja jeszcze położyłam na koniec
Ale nas rozwalili, nie?
Ale zagraj daj. Bo Leon, za Leona grał bot.
Chyba. Kogo mamy? Pipera.
Ej, Tikna to jest spoko.
No i jeszcze Piper się nie rusza, super.
Pewnie boty za nią gra.
No teraz już na pewno bot. I oni mają znowu Tika. Nie obił. Tylko że tutaj... <laughs> Blokuje, blokuje, blok. Ej, ośmiobit nie może nas uderzyć, widzisz? Ej, ona nam dwanaście procent dobiła aż?
Tak jak mi.
Jednym strzałem. Czaisz to, Mati? X D. Ej, ale te bomby kiełka, znaczy tego ośmiobitowca się odbijają, tak bum, bum.
Obiłem im osiem aż.
W ogóle ja straciłem tyle, ja straciłem osiemdziesiąt pucharków za koniec sezonu.
To zobacz, ja sto dwanaście!
Serio? To ty nigdy nie to ty nigdy nie będziesz miał trzynaście ka.
Nie, no. Ja straciłem chyba nawet dwieście prawie.
No to ty na pewno nie masz trzysta ka, znaczy no trzynaście. Jakie trzysta ka X D, co ja mówię?
Ej, czemu nam obijają?
Bo jakich tu cała drużyna jest, a Piper nie rusza się, to ja sam tu mam bronić. Jak ja sam tu byłem.
A ja im sam tam obijałem. Zagraj ponownie. No znowu trafiliśmy na bota.
Ostatnia runda.
Znowu trafiliśmy na bota.
No i jeszcze dało zagraj. Także to by było na tyle w tym odcinku. Cześć!
Już!